Tak prezentuje się moja gra na Steamie po pół roku pracy nad nią, a w tym filmie zobaczycie kolejne pół roku tworzenia, więc bez przedłużania, zaczynajmy. W lutym, po zobaczeniu pewnego posta na Instagramie, stwierdziłem, że podobny klimat, atmosferę chciałbym osiągnąć w swojej grze, dlatego dodałem drzewa, żeby nadały tego klimatu, a później zająłem się tworzeniem ekwipunku, bo jest to w sumie najważniejsza rzecz i bez niej nie ma nawet co myśleć o grze survival. Później zmieniłem trochę przeciwników, aby byli bardziej podobni do zombie czy coś. Dałem im nowe animacje, graczowi też dałem nowe animacje, a później zająłem się tworzeniem domków. Zrobiłem szablon, na podstawie którego w przyszłości będzie można szybko robić nowe domki. No i dodałem do nich nowe meble, dodałem także nowe przedmioty, no i głównie to jest jedzenie. I znalazłem też sposób na szybkie tworzenie ikon dla tych różnych przedmiotów. A kolejną rzeczą dodaną był cykl dnia i nocy oraz auta, a także nowa lokacja, czyli stacja benzynowa. No i w sumie narobiło się już tych rzeczy trochę w tej grze, więc już chyba ten moment, że można ją dodać na Steamie, żeby powoli sobie zbierała zasięgi, czyli jakieś dodania do listy życzeń i takie tam. Dobra, ale wracajmy do tworzenia. Następnymi rzeczami, które znalazły się na celowniku, to są ubrania. Poprzednio nasza postać, mimo że tak wyglądało, to nie była ubrana, to była część jej modelu, a ja chciałem tak, żeby te ubrania dało się zmieniać w dowolnym momencie i to właśnie zrobiłem. Działało to całkiem spoko, a skoro działało dobrze, no to znaczy, że trzeba iść dalej. I kolejną rzeczą były bronie palne, dodałem karabin i to by było w sumie na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć, co dalej, no to zapraszam was do obejrzenia pełnej serii na moim kanale.